Następny przystanek to Imperium Rzymskie. Tutaj możesz wygrać domek do wiatraka. Jeśli chcesz wysiąść, kliknij na podniesionym kciuku. Witaj w nowym marmurowym pałacu Cezara i jego małym, cichym ustępie. Całe szczęście, że tu przybyłeś. Otóż jestem architektem. I to ja zaprojektowałem Koloseum, nową arenę, gdzie ludzie mogą się bawić i walczyć oraz wielką bibliotekę. Teraz Cezar rozkazał mi stworzyć nowy cud. Muszę zainstalować rury kanalizacyjne pod jego ustępem. Niestety w kanałach robi mi się niedobrze. Poza tym mógłbym zniszczyć swoją reputację i togę. Czy nie mógłbyś mi pomóc?
Oczywiście, że tak.
Świetnie. Spójrz zatem. Na lewo znajduje się kamienna tablica zawierająca wszystkie rodzaje rur, które należy połączyć. Możesz użyć klawiszy ze strzałkami w górę i w dół, aby je przeglądać. Kliknij na rurze i kliknij jeszcze raz tam, gdzie chcesz ją położyć. Niestety nie możesz umieścić rury na kamieniach, więc będziesz je musiał okrążyć. Rozumiesz? Dobrze, bierz się zatem do pracy. Aha, byłbym zapomniał. Nie masz zbyt wiele czasu, ponieważ Cezar jest w toalecie, a kiedy zużyje się cały papier, wtedy, no wiesz. Ruszaj zatem, baw się dobrze. Ruszaj się, rolka papieru robi się coraz chudsza. Zdaje się, że zbaczasz z kierunku. Nie wolno kłaść rury na kamieniu. Już prawie skończyłeś. Na całe rzymskie imperium jesteś naprawdę dobry.
Rzymianie, dziś jest wielki dzień dla mnie i dla Imperium Rzymskiego. Pod moim ustępem została zainstalowana kanalizacja. Było to niezwykle trudne zadanie. Podjął się go nasz słynny architekt, dzięki któremu mamy także akwedukty doprowadzające wodę do miasta. Od jutra zaczniemy kłaść kanalizację pod całym Rzymem.
Dobrze znowu oddychać świeżym powietrzem. Jestem szczęśliwus pamfletus. Czy chcesz spróbować jeszcze raz?